Siemano, z tej strony r3cord i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj wielki powrót Base Buildera i zaprezentuję wam dzisiaj bazę Easy Movement, łatwy Movement, A K A Brydek Base, coś w tym stylu. I oczywiście zrobimy to na serwerze batcave kropka pro, na którym jest nowy sezon Base Buildera, na którego serdecznie zapraszam. Dobra, jest to prościutka, prościutka baza, potrzebujemy do tego jeszcze tylko Voice Enable wezmę. Dobra. I tak, potrzebujemy do tego dwóch podłóg, trzech dokładnie na sam początek. Ustawiamy sobie mniej więcej na razie równo, nie muszą być równiutko. I mniej więcej na środku tych dwóch podłóg, gdzie jest łączenie, ustawiamy taki sufit. Na jaką wysokość chcecie byle, żebyście mogli tu skakać. Teraz podchodzimy tutaj do tych dwóch podłóg, łapiecie ją E, stojąc na niej i klikacie spację. No czyli po prostu latacie, klikacie spację, aż was tutaj zablokuje. Robicie tutaj to samo. I teraz klikając E i nie ruszając myszką idziecie do przodu, czyli odsuwacie tę drugą podłogę tak, żeby po prostu ona była dalej. I teraz e, okazuje się, że nie możecie tu wskoczyć, bo za wysoko tą ścianę wziąłem, ale to sobie dostawię tutaj e, klocek. Wy możecie te podłogi niżej budować. E, I żeby to przejść, po prostu przechodzicie to klikając Ctrl, tylko Ctrl, bez skakania. E, takie proste. Tak możecie sobie testować. Biegniecie, biegniecie i pod koniec klikacie Ctrl. E, klikając spację nie wskoczycie tam. Także takie info dla was i ustawiacie sobie to na odpowiednią odległość, tak żebyście mogli wskoczyć, czyli musicie patrzeć, czy doskoczycie. Jeżeli już nie możecie doskoczyć, to po prostu sobie mm, tę bazę, ten klocek przybliżacie o trochę, testujecie, czy możecie tam wskoczyć i ja ciągle nie mogę wskoczyć. Ojejku. O, dobra, mogę wskoczyć, więc taka odległość jest ok. Eee, Budujemy tutaj dwie ścianki, które będą blokowały nam surfa. W ten oto sposób oczywiście. Tutaj na dole nie będą mogli wyjść. Czyli dwie ścianki na ciasno, najlepiej, żeby ten surf nie musiał być jakoś z dwóch stron, tylko z jednej. Oczywiście czas zawsze się liczy, czyli oszczędzacie, oszczędzacie czas. Budujecie tak oczywiście, żeby nie dało się z tego surfa wyjść, czyli tutaj w ten sposób przetestujemy. Tak, nie da się wyjść. I w tym momencie, jeżeli macie jeszcze czas, budujecie tutaj oczywiście minusa. Ja tutaj już minusa nie będę tłumaczył, jak się buduje, bo to jest raczej klasyk. Także jeżeli nie wiecie, jak budować minusa, to zapraszam do innego mojego e, filmu, w którym tłumaczę jasno, jak budować minusa. A ja go już tutaj na szybko zbuduję. Zbudowałem tego minusika i teraz wystarczy mi tylko e, moją kampę obudować. Mam nadzieję, że wszystko jasne jest. Jeszcze potem raz wyjaśnię mniej więcej, jak się, jak się przechodzi tę bazę. Tak na powoli, żeby każdy mógł sobie to ogarnąć, żeby było wszystko jasne, ale na razie chcę szybko skończyć budowanie tej bazy, żeby nie było jak kilka razy z rzędu podczas budowania tej bazy, że po prostu jej nie zdążyłem, ale nie zapowiada się na to i tym oto oto sposobem skończyłem tę bazę.
Jest gotowa. I jeszcze raz wam tłumaczę, jak to się przechodzi. Wygląda na brzydko, bo tak zbudowałem, po prostu ten, e, ta podłoga powinna być niżej i jak będzie niżej, to po prostu będzie łatwiej. Tutaj zaakceptuję że, typka, który chce. E, I po prostu widzicie, tu jest takie coś. Biegniecie, klikając W i klikacie Ctrl. I to jest tyle. O Boże, zrobiłem przerwę. Nieważne. Tego nie widzicie, tego nie powinno być. Powinienem ten dach zastawić i przejdę minusa. Czyli to jest bardzo prosta baza. Klikacie po prostu e, po prostu Ctrl. Nic więcej. Nic więcej nie robicie. Po prostu Ctrl i tak przechodzicie e, tego, tą bazę. Może nikt nie zauważy, że tam u góry jest szpara i może tam się nie da wejść. Mam nadzieję, że tam się nie da wejść. I tyle. Zobaczymy. Patrzcie, czy ta osoba będzie potrafiła go przejść. Ja nawet nie będę strzelał. Ja nie strzelam, ja nie strzelam, zobaczymy. Nie, widzicie? Bok użył spacji. Nie, nie przechodzicie tego ze spacją, tylko z samym kontrolem. I to jest naprawdę tyle. To jest bardzo prosta baza. Możecie słyszeć, jak <laughs> ja słyszę, słyszeć, jak klikam, strzelam w nich. Ale to jest naprawdę bardzo prosta baza. Jak widzicie, nie potrafią tu wskoczyć, bo skaczą ze spacją. A tutaj tak naprawdę wystarczy, wystarczy sam kontrol. Także przechodzicie tę bazę samym kontrolem. Mam nadzieję, że to jasne jest. Uważajcie tylko na ten dach, żebyście nie zrobili takiej maniany jak ja, że da się tam od góry wejść. Oni tego nie zauważyli, ale po prostu mm, uważajcie na to i róbcie tak, żeby ten dach był zabudowany, albo jak, jeżeli macie taką dziurę jak tutaj, to po prostu, to po prostu postawcie tam e, klocek, na przykład taką skrzynkę jak ja postawiłem, co nie? I w sumie to jest na tyle tej bazy. Mam nadzieję, że wszystko jasno wyjaśniłem. Tak jak mówię, to jest łatwy movement, easy movement lub inaczej <laughs> A K A Brylek Base, bo po prostu Brylek, Brylek mnie ją nauczył, a ja już wam tutaj do końca po prostu zostawię nagranie, jak tutaj zabijamy zombiaki i pokażę, że raczej nikt nie wejdzie, bo jest tylko czterech zombiaków. I mam nadzieję, że wam ten film się spodobał. Ten, że powrót BaseBuildera na mój kanał wam też się spodoba. Jeżeli wam się spodobało, to oczywiście zostawcie lajka i komentarz, suba nie musicie, chyba że będziecie mnie oglądać, to zostawcie wtedy. Także na razie! Dobra, voice na Blazera miałem. O nie!
Kurwa.
<laughs>
dwadzieścia H P.
O nie! <laughs>
Kurwa.
Trzy H P mi zostało. Strzelaj w mumię, bo ona umie.
<laughs> Ej, trzy H P mi zostało. Nice. <laughs>
Witam. O.
Ej, ale trzy H P. No nie! Jeszcze mam granata. Nie! <laughs>